Mój tata jest bardzo specyficzny. Zacznijmy od tego. Nie dowidzi, nie dosłyszy. Ogólnie, jak już byłam mała, to moja mama studiowała, mój tata musiał się mną zajmować. No to wychodziliśmy na podwórko, ja się na podwórku bawiłam, a już niektórzy trenowali. To jest obóz Eskrima doce Pares. Tutaj odbywają się treningi. Zjechali się ludzie z całej Polski. Są nastawieni na duży progres w sztukach walki i trenują całe dnie. Eskrima to filipińska sztuka walki. Mój tata zajmuje się nią od 20 lat. Jest bardzo, że tak powiem, ostry do chłopaków. Boją się go chyba w sumie. Przynajmniej tak to wygląda z zewnątrz.
W rękawicach, w rękawicach, na pięściach. Dajesz, dajesz, bo ja nie będę powtarzał tylko tego samego. Zaraz będziesz biegł z oponą.
Niżej na nogach, gościu. Jak ty możesz bić do przodu, będąc odchylony biodrami do tyłu? Ty też na nogach stój, porządnie. Bijesz do przodu, to musisz stać na nogach. Kolana ugięte, chłopie, Adaś. Łokcie do ciała. Tak.
O, na przykład młodzi tylko się zaczynają leciutko, no po prostu powiedzmy, że się pokłócą troszeczkę, bo bracia, to muszą biec, na przykład dwie opony ciągną na górkę, albo pchają, albo rzucają jeszcze. Ogólnie miejsce sprzyja tej grupie, bo tutaj jest cicho, wszyscy siedzą razem, jest gdzie usiąść, gdzie wypić na przykład kawę, herbatę, zjeść coś słodkiego, gdzie zjeść wspólnie obiad, czy porozmawiać wieczorem, podsumować dzień i wszyscy razem siadamy, rozmawiamy na różne tematy. Tutaj jesteśmy jak rodzina, to nie ma znaczenia, czy ktoś jest mały, duży, gruby, chudy, czy jest dziewczyną, czy jest facetem. Mateusz. To jest diabeł wcielony. Na początku traktował mnie jak swojego wroga, próbował ze mną rywalizować, ale tutaj ja w ogóle jestem w szoku. Na początku myślałam, że mu się coś stało, może chory albo coś, ale tutaj zakopaliśmy, że tak powiem, topór wojenny. Adaś i Wojtek to rodzeństwo. Wojtek jest starszy, jest taki bardziej cichy i zorganizowany, a Adaś jest młodszy, jest, że tak powiem, bardziej szalony trochę, jest taki weselszy.
Ale nie jest też tak, że ciągle rozmawiamy o sztukach walki, po prostu o takich sprawach życia codziennego też. Tutaj no naprawdę wszyscy traktują się jak bracia, bo nie na darmo to się nazywa braterstwo, tak?
Ty co?
Co, co? Weź, kurna.
Nie, Wiki.
Żebym się rozsypał.
No.
Wielki. Oła!
I naprawdę tutaj jest rodzina po prostu. Ja tu jestem jedyną dziewczyną na tą chwilę. No, dorośli faceci biją się, krzyczą czasami, ale są po prostu fajni, no. I też czuję się z nimi dobrze, wyjątkowo.